Łosoś z grilla z masłem czosnkowym. To łatwa i prosta potrawa, wydobywająca naturalny smak tej szlachetnej ryby. Zaczynamy od czosnku i papryczek chili. Czosnek ścieramy na tarce, około 3 ząbków. Papryczkę chili kroimy jak najdrobniej tylko potrafimy. Dodatkowo do zaromatyzowania naszego masła czosnkowego kroimy drobny szczypiorek. Do miękkiego masła dodajemy połowę naszego czosnku, połowę papryczki i wspomniany wcześniej drobny szczypiorek. Całość ugniatamy widelcem, solimy i formujemy. Po więcej przepisów zapraszamy na www.kulinarnatv.pl. Oczyszczony filet z łososia solimy, pieprzymy, dodajemy resztę czosnku, resztę papryczek chili, polewamy oliwą i dokładnie nacieramy. Wcieramy tak, żeby smaki dostały się do wewnątrz. Rybkę odstawiamy na kilka minut w chłodne miejsce, po czym kładziemy na mocno rozgrzaną patelnię grillową. Patelnia nie musi być wysmarowana oliwą, ponieważ nasza ryba zawiera jej sporo. Dodatkowo polewamy ją sokiem z marynaty. Łososia grillujemy po 2-3 minuty z każdej strony. W środku musi być soczysty. Nie możemy go przeciągnąć, nie możemy go wysuszyć. Musi się ledwo ściąć, wtedy jest zdecydowanie najsmaczniejszy. Możemy go podać na lekko, na przykład z miksem sałat z pomidorkami koktajlowymi polanymi oliwą z oliwek i sosem balsamicznym. Na gorącego łososia wykładamy masełko czosnkowe i dajemy mu się częściowo roztopić. I jeszcze posypujemy drobnym szczypiorkiem. W taki oto prosty sposób możemy przyrządzić jedną z najsmaczniejszych potraw. Pamiętajcie, koniecznie zróbcie to w domu.